Dzień dobry. Pasieka Pszczeli Zakątek przy Roztoczu i mamy Boże Narodzenie, 24 rok. W ubiegłym roku było słońce, czyli w 23 i pszczoły wylatywały. Dzisiaj nie ma słońca i pszczoły śpią, ale jest szum. Ule już są suche, troszkę za późno. Chciałem Państwu nagrać, jak wygląda na sterydurach bok ula. Tam, gdzie są pszczoły, jak jest wilgotny. No ale o, to nie jest czas, przynajmniej u nas, na otwieranie uli, ponieważ jest to no grudzień. I tutaj ten szum, nie wiem, czy Państwo słyszą, jest w większości uli. Także pszczoły żyją, a ewentualne dokarmianie, czy też tym podobne. Tutaj jak było słońce, one się próbowały oblecieć chyba, albo no nie wiem, wyjrzeć z tego ula, bo pogoda jest wredna. I tutaj ten ul to jest ul, w którym matka przestała czerwić po zbiorach, ostatnich zbiorach miodu. I tutaj pan mówił, że najprawdopodobniej nie przeżyje. No i zobaczymy, jak to będzie. Czy też matka zdążyła jakiś tam czerw złożyć, te jajeczka, czy on się wykluł, czy też nie. Bo było go niewiele. I też jest szum. Nie wiem, czy Państwo to słyszą, ale szum. Ale i w tej rodzinie jest szum pszczół. Ale tutaj jest ten pierwszy ul, który, jak mówiłem, ul córki. I on jest zawsze taki spokojny. <laughs> Ale wprawdzie dzisiaj też słychać szum. Słychać też szum w tym ulu. Także na tą chwilę powiem Państwu, że u mnie zaglądanie, no pszczoły nakarmione, nie ma takiej potrzeby po prostu zaglądania do uli, no bo co my możemy w tym okresie zrobić? Dokarmić, złapie mróz, pszczoła będzie musiała się wypróżnić. No narobimy sobie tylko bałaganu najprawdopodobniej. No a ten rok, z tego co czytam w literaturze i wiadomościach, rzadko spotykane na tą chwilę, ale mamy nowych 160 chyba jeden ognisk gnilca amerykańskiego w kraju w okresie zimowym. Tutaj jak Państwo widzą, że nie wiem, czy jest szum. Tak, pszczoła szumi. I jak wygląda wlotek, nawet gdy jest śnieg, a rodzina w miarę dobra, no bo to trudno już teraz powiedzieć, jakie one są. Ale jak widać, ta temperatura z ula powoduje topnienie takiej małej ilości śniegu. Ale powiem Państwu, że było, tylko że przy tych ulach, o tutaj, jak nie było jeszcze przy pasiece tych takich osłon z żywopłotu, i no to jeszcze może się w tym roku powtórzyć. Śniegu było tak, o nie wiem, czy widać moją dłoń, o tak do ula, o tak, i tutaj było nawiane, ale tutaj przy samym tym było o coś takiego. To powietrze topiło śnieg, no ale też jak wiatr wiał z tutaj zachodni, to śnieg się uformował w ten sposób tutaj bardzo wysoko. O, ale przy samych ulach było naprawdę, no dopływ powietrza był. I tutaj widać, jak się topi. Może kiedyś Państwu nagram jeszcze, jak wyglądają te ule. Ule z tych stron, z której strony jest ułożone gniazdo, są takie suche obręby tutaj na bokach. I tu widać, jak silna jest rodzina, albo też jak może źle ułożona, bo za blisko którejś strony, ale zawsze to powodowało, że te pszczoły nam przeżywały zimę. Taki wyznacznik jakby siły rodziny i no, zachodzących tam jakichś zmian w tym ulu, w tych ulach, bo na drewnianych to nie widać i one mają w środku ocieplenie i to są ule takie mało widoczne z zewnątrz, trzeba by było je zawsze otworzyć. No i tutaj ojej, tutaj mamy taką podobne, krety ryją niesamowicie, podobną sytuację. No i szum. To są ubiegłoroczne odkłady wszystkie. Zobaczymy, czy przeżyją. Delikatny szum. Delikatny szum. I delikatny szum. Także jednak zmiany pogodowe powodują to, że pszczoła po prostu pracuje inaczej, przeżywa tą zimę inaczej. No i no nie wiem, jeżeli u kogoś jest cieplej, no to może tam zaglądać, no nie wiem, pokarmu na tą porę, żeby nawet no było te 80% podane, bo pszczoła przyjęła, nie przyjęła, no to do grudnia, no do końca grudnia raczej nie powinny te pszczoły głodować jeszcze. Nawet jak były bardzo silne, a w tym roku większość jest silnych rodzin, no co może martwić też, dlatego z niepokojem oczekujemy przedwiośnia i wiosny. Ale na dzień dzisiejszy życzymy zdrowych i radosnych rodzinnych świąt. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiamy pszczelarzy i nie tylko pszczelarzy, osób oglądających, a jeszcze dla pszczelarzy początkujących, którzy zapewne z chęcią by zajrzeli do tych uli i tym podobne, proszę sobie nagrać jakiś fajny film w okresie żywotności pszczół, takich poboru miodów i tym podobne, i sobie go po prostu wieczorem obejrzeć. A jednak zawodowcy mogą zaglądać, oni to znają, te swoje rodziny, po ciężarze ula będą wiedzieli, a ci początkujący, którzy mają tam jeden, dwa ule, czy nawet kilka, no to mogą po prostu później żałować. Pszczoła potrzebuje odpoczynku i spokoju. Także jeszcze raz pozdrawiam. Rodzinnych świąt życzę. Do zobaczenia.